Cześć, jestem Mervo i dzisiaj mamy dla was misję kooperacyjną w CS-ie. Jest ze mną Mefju, witam cię.
Siemanko, z tej strony Mefju.
I tak jak już właśnie wspomniałem, będziemy grali misję kooperacyjną z operacji Wildfire przeciwko botom. Jest to druga już taka misja, pierwszą, którą graliśmy, będzie na kanale Mefia, także zapraszam, możecie u niego zobaczyć. Link macie oczywiście w opisie. I zaczynamy, zobaczymy, co nas tu będzie czekało. Wiemy, że musimy uratować zakładnika, przynajmniej tak było w poprzedniej i wybieramy sobie na początku jakieś bronie, jakieś tam.
Tak jest. Na początku wygląda to tak samo, kurde, jak poprzednia misja, nie? Te same właśnie otoczenie.
No zobaczymy, zobaczymy.
Patrz, teraz są M-ki tutaj z tego... Nie, dobra, to jest Galil tutaj.
Ja się jeszcze ładuję. Będziemy mogli skorzystać z nowych gadżetów w tej operacji, czyli strzykawki, która nam daje HP i taki granat taktyczny on się nazywa, nie? Chyba?
No tak, no tak.
Taktyczny. Z takim lekkim WH, dobra.
No i tym razem widzisz, tutaj sobie weźmiemy jakieś lepsze bronie, nie tak jak u mnie.
No chyba tak.
Żeśmy grali only pistol na początku.
Dobra, wezmę 5-7 chyba tym razem. I co tu można? Nie, no można sobie Galila normalnie.
Dobra, wezmę ten tactical, flash. Ale oni tam fanzolą, kurde, w tle.
Granat taktyczny. I co, i mogę wszystkie wziąć najdy? Nie, 4.
Nie, 4. Dobra, pójdź, synu. Ciekawe, czy będzie ten sam teren, nie?
Flying.
Czy nie?
Nie, o, teraz samochodem.
Taki ciemny.
Teraz samochodem idziemy, poprzednio było helikopterem. Widzisz, co innego jest zupełnie, zobacz.
What? Jaki? Lel.
Idziemy ściekami.
Zatkaj nosek. <laughs> Dobra, ja mam Galila, także YOLO. Na lewo.
Zobacz, gdzie my jesteśmy.
Ale teamplay jeszcze na górze. Jeszcze jedna góra jest.
Wow, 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 wow.
Nice. Ja ładowałem akurat.
Ciężko, kurwa, ty.
Ja żyję.
I co, i chyba. Chodź, chodź, chodź tu.
Go, go, go.
W schodach. Ale fajna.
Czekałem teraz na kolejną falę, nie? Tak z przyzwyczajenia już, kurde.
Ale fajna mapka.
No, wygląda to dosyć nietypowo jak na CS-a. I co teraz? Synu?
Klik.
Pójdź tu. Aha, tam trzeba...
Otworzy. Zobacz.
Ale kurde.
Proszę, ja ciebie. <laughs>
Spryciarze.pl.
A.
Co teraz? Aha, i teraz musisz tutaj iść, potem jakoś pewnie będziesz musiał mi otworzyć coś.
I ja tobie otworzę. Dobra.
To idę ci tam otworzyć wrota.
Otwórz mi. Jest tu przycisk. Jest. I co? I tam to się zamyka teraz, tak?
Idź, synu. To teraz ja sobie muszę otworzyć chyba. A nie, ty możesz mi też otworzyć.
Nie. To otworzę. Boty. Halo.
Gdzie? Zabijaj botów. Musisz otwierać teraz, to jest twój filmik, nie?
Walczę z botem. Otworzyłem.
Na górze jest, na górze, zaraz nad nami.
Skinąłeś!
<laughs> Zaraz po prawej stronie u góry jest.
Jest!
Lol.
<laughs> Mefju.
Ty, ale ja dostałem po prostu 3 heady z rzędu, nie? I nie wiedziałem, co się dzieje.
Widzicie, muszę wykierować trochę Mefju, widzicie sami, nie?
Kurde. To zobaczcie mój filmik, nie? To zobaczcie, jak to kierował, kurde, nie no.
Czekaj, masz otwarte tam?
Jest git.
Masz. Lecimy.
Dobra, mam Galila tutaj ładnie. Podniosę sobie granat najdroższy.
Masz zastrzyk jeszcze jeden.
No jest git. Mam full HP. Tylko armora mam troszkę mniej. Ja idę prawą stroną.
A właśnie wezmę. No!
Dobra, rip.
Nie spojrzałem! Ale te boty są szybkie. Chciałem sobie wziąć zastrzyk akurat, nie?
No ktoś mi...
Bo spojrzałem, że mam 47.
Już mi tam O kurde.
Przeżyj to!
Jest git. Jeszcze jeden tu gdzieś jest, kurde.
Na górze pewnie.
Gdzie ten last?
Dobra.
Pięknie.
Żyjesz? Zrespię się?
No, respię się.
Okej.
Tam jakieś bronie fajne?
Tutaj widzę jakiś famas.
Galil.
Tutaj P90 to broń dla ciebie. Hehehe.
Hehehehe.
Dobra, tam jakieś drzwi, uwaga.
Ale ciężko tu, bo to są takie zamknięte przejścia.
Dobra, wchodzimy.
I oni, wiesz, są skampieni z jakąś beczką czy czymś.
No. Jak silvery, no. Dobra, ja wchodzę na górę tutaj.
<laughs> Silver.
Tutaj mam jakieś ammo.
Dobra, też pójdę.
O, widzisz, to jest ta, widzisz, taką ta moneta.
Jak już razem idziemy, to...
Ostatnio ją zebrałem też.
Wow. A to był ślad taki, terror był tutaj ślad na ścianie.
Widziałeś czy nie? No, o to mi właśnie chodziło tutaj.
Okej.
Tutaj się raczej nie da wejść chyba. Tylko było do zebrania ta moneta według mnie, więc idziemy sobie.
A tu jest ammo. O, ale zużyłem.
No ja już wziąłem sobie. Dobra, to idziemy.
To wszystko.
Ale miejscówka ta sama jak wtedy, nie?
Mhm. Coś zszedł.
Gdzie on jest? Aha, tam na prawo. Za terenem, dobra. Czy za obszarem takim głównym, gdzie chodzimy? Za terenem.
Trzeba patrzeć, bo mogą tam być.
Jakaś ta moneta, nie? Czy nie? Dobra, to jakiś przycisk.
Patrz tu, chodź, chodź, zobacz. Ło, co tu zrobiłeś? Zobacz, tu na ścianie jest jakiś...
Nie mów mi o ścianach, kurde, przeciwnicy nas raszują. Ja umieram zaraz. Ale spray.
Nie umieraj.
Jeszcze jeden? Dwóch jeszcze. Tutaj biegną, widzisz? Nice. Ja mam 40.
Biegnie, plecami biegnie. <laughs> Odwrócił się do tyłu i leci.
Dobra, strzykawę sobie wstrzyknę.
Jest auga. Wezmę auga.
Dobra. Jakieś fajne bronie tutaj są, czy ciągle gunwo?
Znaczy ja mam 80, a ile mam zastrzyków? 4 mogę wziąć.
Dobra, gdzie teraz lecimy w ogóle? To musimy się pośpieszyć, bo nie wiadomo, jak z czasem potem będzie.
No, nie wiem, gdzie mam iść.
Tutaj się nie da iść. Jakieś razem trzeba.
Jest przycisk T, T, T.
To już wiemy z poprzedniego mojego odcinka, że...
Wiemy. Kliknąłeś? Nie, nie kliknąłem. No, nie.
Czekaj, musimy razem. 3, czekaj. 3, stój.
Synchro mamy, dawaj.
3, 4. No. Na lewo jest jeden.
Trochę nam to zajęło.
Nice. Czyszczę prawą. O nie! Tu jest ten Heavy Phoenix, Heavy Phoenix, Heavy Phoenix to jest.
Wow.
Zabiłeś?
Nie, uciekłem.
Lol. A się przestraszyłem.
Zabiłeś go? <laughs> No ja tak samo.
Że to jest normalnie chyba jakiś taki typowy boss, kurde, w grze.
Drugi, drugi. Ty, ja biorę strzykawkę.
Serio, mam SG, także mogę go szybko zabić.
Ja biorę strzykawkę. Czy ja mam auga, ale on i tak jest.
6, chyba 8 headów mu dałem z SG.
On jest taki gruby. Ile on ma HP, ciekawe.
Mam strzykawkę, kurde. Jeden to ci raszuje teraz. Muszę sobie wstrzyknąć coś. Nice.
Ciekawe, ile on ma HP, nie?
I czemu te strzykawki tutaj się jakoś nie kończą chyba?
Trudna, trudna misja. O, tam drzwi się świecą, chodź.
Ja mam M249 mam. Ja sprawdzę teren, wiesz?
Chodź do mnie, chodź, ale...
Ja sprawdzę teren, bo to coś może być ukrytego. Ale chyba nie ma tutaj zbytnio. Jeszcze tutaj są jakieś drzwi, sprawdzę je. A, nie da się wejść. Wiesz, jakieś bonusowe punkty to wiesz, zawsze warto, nie?
Dawaj, świeci się. Mhm.
Dobra.
Tu to chyba bardziej P90 by się przydało, ale dobra.
No ja mam M249, także jest spoko.
<laughs>
Stay close and watch each other's backs.
O, widzisz, jakie dobre rady? Dla silverów.
Dobre, dobre. Pilnujcie pleców.
Mołotowy. O, 5-7, zawsze git. Zawsze spoko.
O, tam coś się świeci, widzisz? U ciebie też?
No, też.
Klawiatura.
Komputery.
Program's working. Hang tight while we copy the data over.
Thumbstick inserted. Data transferring.
O kurczę. Patrz, kupiłeś. O, boty.
O kurde.
Będą nas raszować teraz, ty. Czy nie?
Raszują dalej. Ukradł.
A to się kopiuje na tym pececie.
Na dole. Jeszcze trzech. Ja to ładuję, nie? Ja mam M249, a ja ładuję magazynek. Na dole jeszcze.
Nam plecy nam nie wyjdzie chyba.
Jeszcze jedno na dole.
Czekaj, bym tego granata taktycznego użył sobie.
Dobra, nice. Jeszcze jeden tam jest, kurde.
Ale oni się odradzają cały czas, spokojnie, bo to się musi, wiesz, skopiować.
No. Ja mam koniec ammo, muszę przeładować, czekaj. To długo trwa.
Complete. Now, upload the virus.
O. Upload virus.
Virus uploading.
O, widzisz ich, zobacz.
Już kliknąłem. Dobra, no nice, nice granat. Wydał się. Wirus się uploaduje już.
Ale to będzie ciężko.
No i ciągle raszują.
No, dół.
Dół. Zaś spadłem, kurde.
Ja nie wiem, jak my to przeżyjemy, to będzie cud. Nie, ups! <laughs> Ale nie zabierać.
Ty trollu jeden, nie?
Ale nie, chciałem tutaj, ja się odbiło od jakichś...
Vote kick. Czekaj. Kick player Mervo.
Na górze.
Podałem vote kicka, nie? Ale nie szło.
Ile masz tam ammo jeszcze, bo już niewiele.
Ja mam, wiesz, dobrą broń do tego. Górą jeden biegnie. Oj, tu jest.
Jak roszą? Co oni robią? AK wziąłem, AK leżał.
Dzikusy, ej. On się uploaduje ten wirus ciągle.
Dobra.
Mam jakieś procenty tutaj?
Mhm.
O, virus installed.
Udało się. Co je?
Trzeba drugą fazę teraz dać.
Nie wiem. Może jeszcze raz kliknij ty.
You've got what we need.
Virus Thumbstick Retrieved, o.
Make your way to the rooftop. We'll extract you hot.
Co znaczy retrieved?
Czyli od ten, zdobyty tak jakby. Mamy iść teraz na dach. Nie może to koniec, ej. O.
Helikoptery, ty nie wiem. Znaczy jest H, jest hostage gdzieś niby.
Teraz nas będą... Tam z dachów strzela.
Ups.
Jeszcze dwóch gdzieś. Nie widzę ich tu, kurde.
Idź, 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 idź.
No lepiej iść niż nie umrzeć, nie? Niż umrzeć, znaczy się. Auk.
Wiesz, nie mam kałacha w tej chwili, to mi tam styknie.
Ja jeszcze ciszę grę, bo nie słyszę nic.
Jak się skąd?
O, bo nie słyszałem, co mówisz praktycznie, miałem za głośno gry.
No bo nie, po cichu mówiłem, ale on tu siedział.
Ten helikopter, kurde, mi tam lata za głośno.
Skoncentruję się po prostu.
To teraz?
Tu jest jakaś winda, chodź do windy.
O, to co, wysyłasz mnie teraz na misję tu?
Stary.
Myślałem, że sam będę musiał iść.
I co, i to jest koniec? Czy, ale tam jest, ja nie wiem, jest mapka?
Kurde, nic nie słyszę, nie? Ściszyłem sobie gry.
Ścisz.
Mam na 0,1 teraz.
Nie, ja cię słyszę dobrze.
No wiem, ale po prostu wiesz, gra za głośno chodziło mi. Ten helikopter.
Boys array.
Wyżej.
O kurde. O, wezmę sobie strzykaweczkę. Chociaż nie, mam 70, to nie wiem, czy brać, mam dwie tylko.
Tobie pisze, ile tego masz?
Boty!
O kurde, ile ich tu jest?
Boty!
Ale jeszcze jeden.
Boże. Poczekaj, ja strzykawkę biorę, pilnuj mnie. Na górze! Nie. Na górze, na górze.
Ja, jest tam. Ale dostał skanów, kurde, ej. On nie umiera.
Udało się.
Boż.
Jejku.
<laughs> Co teraz? Tu jest przejście chyba jedyne.
No tutaj nic nie ma.
Schody, znaczy drabina.
Idę do ciebie.
Patrz, gruby leży. A to dlatego było nam ciężko go zabić.
A, dlatego. To chyba jakiś szabek gruby był, ty. Pałaszka sobie wezmę, fajnie.
Koniec.
Już?
O, myśleliśmy, że myślałem, że będzie zakładnik, a nie było.
Lol.
A było H.
No, taka trochę bez puenty ta misja, nie?
Bez puenty. Ale no tam coś tam z tym wirusem robiliśmy, nie wiem do końca co to było.
No niby tak, no powiedzmy, że to było ciekawe.
<laughs> Nie, no było spoko, co ty.
Nie no, misja spoko ogólnie.
Dzięki, dzięki za misję.
No nie ma za co. Również dziękuję za udział.
I ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.
No narka.